W dniach od dwudziestego siódmego kwietnia do trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku obchodzony jest Europejski Tydzień Szczepień. To przedsięwzięcie Światowej Organizacji Zdrowia W H O ma na celu upowszechnianie wiedzy o szczepieniach oraz podkreślenie ich roli jako fundamentalnego elementu zapobiegania chorobom zakaźnym. Tegoroczne hasło Szczepienia chronią, zaufaj nauce przypomina, jak ważne jest podejmowanie decyzji zdrowotnych opartych na rzetelnych badaniach i sprawdzonej wiedzy medycznej. W tym roku warto zgłębić wiedzę na temat zalecanych i obowiązkowych szczepień podróżnych. Każdy z nas chętnie podróżuje w coraz dalsze zakątki świata, co nie pozostaje bez znaczenia dla naszego zdrowia. W przypadku planowanych podróży niezbędna jest wizyta w przychodni medycyny podróży nie później niż sześć do ośmiu tygodni przed planowaną podróżą. Pozwoli to na przyjęcie z odpowiednim wyprzedzeniem zalecanej przez lekarza profilaktyki w postaci szczepień ochronnych albo profilaktyki lekowej w przypadku malarii. Wyjazd za granicę to dobra okazja dla uzupełnienia również rutynowych szczepień podstawowych lub przypominających przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, odrze, śwince, różyczce oraz polio. Na podstawie danych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku najpopularniejszymi destynacjami polskich podróżnych są Tajlandia, Wietnam, Indie, Kenia oraz Tanzania. Tajlandia to głównie kraj o wysokim zagrożeniu malarią, dengą, wirusowym zapaleniem wątroby typu B oraz odrą. Wietnam z kolei to kraj o wysokim zagrożeniu malarią, dengą, durem brzusznym, tężcem oraz błonicą. Indie charakteryzuje występowanie cholery, błonicy, chikungunii, dengi, gruźlicy, duru brzusznego oraz tężca. Chętnie odwiedzana Tanzania to kraj również o wysokim zagrożeniu malarią, dengą oraz cholerą. Egzotycznym kierunkiem, jakim jest Kenia, to z kolei kraj o wysokim zagrożeniu malarią, żółtą gorączką, tężcem, dengą oraz cholerą. W profilaktyce ważnym elementem jest samodzielna edukacja dotycząca innych stref klimatycznych, w których wzrasta narażenie na nowe choroby tropikalne, między innymi choroby przenoszone przez komary, malaria, żółta gorączka, gorączka krwotoczna denga, chikungunya, japońskie zapalenie mózgu.
Oraz choroby nabyte podczas spożycia zanieczyszczonej wody lub żywności, wirusowe zapalenie wątroby typu A, cholera, dur brzuszny. Dzięki szczepieniom przeciwko wyżej wymienionym chorobom można obecnie uratować więcej istnień ludzkich. Jest to jedyny skuteczny sposób profilaktyki oraz gwarancji powrotu z dalekich podróży w zdrowiu i bezpieczeństwie dla innych członków rodziny. Wyjątkiem jest malaria, choroba zwana zimnicą, na którą w Polsce obecnie nie ma dostępnej szczepionki. Światowa Organizacja Zdrowia rekomenduje postępowanie profilaktyczne składające się z dwóch elementów. Profilaktyki farmakologicznej, czyli przyjmowania zapobiegawczo leków przeciwmalarycznych, oraz profilaktyki niefarmakologicznej, czyli stosowania środków ochrony przed ukłuciami komarów. W dobie nowych wyzwań epidemiologicznych i turystycznych szczepienia są dla wszystkich, możliwe dla każdego człowieka. Są dowodem na to, że mniej chorób, a więcej życia uzyskamy wówczas, gdy tylko podejmiemy wiarygodną samoedukację. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku pokażmy światu, że szczepienia są możliwe dla każdego człowieka, niezależnie od wieku, rasy czy miejsca zamieszkania.